Minęło już pół roku od premiery najnowszej wersji telefonu Apple. W tej recenzji postaram podsumować jego osiągnięcia. Nie będę omawiał szczegółowych jego funkcji, ponieważ praktycznie każdy zainteresowany tym iPhone'em już się z nimi zaznajomił. Jak wiadomo, aparat w 4S nie budzi pod względem jakości wykonywanych zdjęć prawie żadnych wątpliwości. Podkreślę, że jest to telefon, a nie profesjonalny aparat fotograficzny. Czy iPhone 4S jest smartfonem wyposażonym w najlepszy aparat na rynku? Nie do końca. Konkuruje np. z Nokia N8, Samsungiem Galaxy S3. Bateria. Właśnie, co z tą baterią? Czy aktualizacja oprogramowania wystarczyła, żeby użytkownicy mogli cieszyć się rzadszą koniecznością jej ładowania? Raczej tak. W moim przypadku bez przeszkód mogę codziennie grać w nowego Angry Birdsa, używać aparatu, sprawdzać pogodę, a nawet rozmawiać z moją koleżanką Siri. Stawiania telefonu bez ładowania na drugi dzień mam pewne wątpliwości. Bateria trzyma dwa razy krócej. Tyle o baterii. Retina, Siri, Kompas, iTunes, iBooks. To pominę. Wolę skupić się na walce z najnowszym rywalem, Samsungiem Galaxy S3. Został on zaprezentowany parę dni temu. Czy jest lepszy? To pytanie pozostawię dla Ciebie. Owszem, ma czterordzeniowy procesor, ekran 4,8 cala o zabójczej rozdzielczości, lecz nie tak łatwo wyprzeć telefon Apple. Poza tym niedługo zostanie zaprezentowany iPhone 5, który moim skromnym zdaniem pobije na głowę galaktyczny telefon. Okej, lecz rozmawiamy teraz o konkurencji 4S, tak więc na zakończenie dodam. Piszcie w komentarzach, który telefon waszym zdaniem zostałby przez was wyżej oceniony. Jeżeli chcielibyście, żebym zaczął robić następną recenzję, piszcie na mail. Do zobaczenia.